Siemanko, dzisiaj tata MrówSona w zastępstwie, bo MrówSon w szkole, ale przyszła do nas paczucha, więc zrobimy sobie mały unboxing razem. Co wy na to? Przyszła paczka od Piotra. Towar nie cierpi zwłoki, więc trzeba to rozpakować. Zobaczyć, co przyszło, w jakim stanie, czy wszystko jest ok. Tu Piotr klasycznie zawsze nawkłada jakichś dziwnych rzeczy. Zamówienie nieduże, parę sztuk. Za to bardzo fajnych. Słuchajcie. Część trochę takich, które już mieliśmy. Część zupełnie nowych. Zobaczymy, co Piotr nam wysłał. Troszeczkę się na paczkę naczekaliśmy, nie ukrywam. Ale mam nadzieję, że było warto. Zaraz z tej folii obierzemy. Co my tu mamy, słuchajcie. Powinno być jeszcze parę sztuk mesorów, bo tam Piotrowi się gdzieś na magazynie zawieruszyły, jak mnie ostatnio wysyłał. Chyba je nawet widzę. No ale też powinny być całkiem fajne słodkości. Zaraz sprawdzimy, co my tu mamy. No i tak jak mówiłem, tak. Jest parę mesorków. Jak najbardziej fajne. Ładne. Do przeprowadzki, ale ładne kolonie. Spoko. Co my tu dalej mamy? Mamy tutaj, moi kochani, no to sobie za chwilę zostawimy i opowiemy. To na koniec zostawimy. Co my tu dalej mamy? Mamy Camponotus maculatus. Młode kolonie. Bardzo ładne, żywe. I mamy też Camponotus CA02. Tego jeszcze nie mieliśmy na sklepie. Piękna mróweczka. Żywe, młode kolonie, śliczne.
Probówki w miarę dobrym stanie, ale myślę, że sobie przeprowadzimy do czegoś czystego. Ja lubię, jak probóweczki są ładniutkie przy sprzedaży. Bardzo ładnie to wygląda. Makulatusy piękne, śliczne. Nie można się do niczego przyczepić. Ale mam wrażenie, jakby tutaj jakieś poczwary były do nich podrzucane, bo tu widzę, że te Nanitix są troszeczkę w innym kolorku niż miałem wcześniej. W porównaniu do już tutaj drugiego pokolenia ACA02. No ładna mróweczka, całkiem spora. Jeszcze nie miałem tego na sklepie, ale wygląda to całkiem przyzwoicie. Przeprowadzimy później do czystych, ładnych probóweczek, żeby to ładniej wyglądało. No, natomiast kolonie fajnie wyprowadzone już. Super, bardzo się cieszę. Dzięki, Piotr. Polecam Piotra, kto go nie zna. A to, słuchajcie, jest taka nasza ciekawostka. Zobaczymy, jak to się przyjmie. Wziąłem tak naprawdę na próbę całkowicie. Jeszcze nie miałem styczności z tym gatunkiem, więc stąd też ilość taka bardzo, bardzo mała. To jest, moi kochani, Acromyrmex versicolor, czyli jest to mróweczka grzybiarka. One budują piękne gniazda z grzybem, larwy. Wszystkie mrówki się żywią grzybem tak naprawdę i w grzybie siedzą, który sami produkują z liści. Piękny gatuneczek. Mróweczka nieduża, bo to jest Acromyrmex, a ta jest o wiele, wiele większa i to robi niesamowite wrażenie. Natomiast Acromyrmex wzięliśmy właśnie tak na spróbowanie, zobaczyć, jak nam się uda wyprowadzić tę kolonię. Jeżeli wszystko przebiegnie pomyślnie, no to wtedy wejdziemy na grubo w ten gatunek, w gatunki grzybiarek. Także trzymajcie kciuki. Mam już umówionego dostawcę grzybka dla nich, żeby je troszeczkę podbustować, jeżeli chodzi o grzybka, żeby było to lepsze. No ale same mróweczki już do nas dotarły. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Trzymajcie kciuki. Na dziś to tyle. Dzięki.